W Inowrocławskim Magazynie Miejskim wita Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Rocznica powstania w getcie. Spotkanie w Instytucie.
I żyjemy obecnie w jednej przestrzeni komunikacyjnej.
Inowrocław uczcił osiemdziesiątą rocznicę powstania w getcie warszawskim. dziewiętnastego kwietnia zorganizowano wiele akcji. Można było na przykład poznać historię Żydów w Inowrocławiu pod lapidarium. W związku z rocznicą dzisiaj spotykamy się tutaj przez cały dzień. Jakie informacje pan przekazuje młodzieży, ale także mieszkańcom?
Historię Żydów mieszkających w Inowrocławiu od średniowiecza do drugiej wojny światowej. No i historię miejsc, które zostały wymazane z mapy Inowrocławia, a które szczęśliwie wracają, tak jak lapidarium powiatowe na terenie nowego cmentarza żydowskiego.
Proszę powiedzieć, jak wyglądał ten Holokaust w czasie drugiej wojny światowej w Inowrocławiu?
W Inowrocławiu to było specyficzne, bo kiedy zaczęła się druga wojna światowa, w Inowrocławiu mieszkało niewiele ponad sto osób narodowości żydowskiej, wyznania mojżeszowego. I ci ludzie bardzo szybko zostali z Inowrocławia wywiezieni, zabrani. Także już w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku na rogatkach Inowrocławia pojawiły się napisy „Miasto wolne od Żydów”. Kiedy ludzie już tutaj zniknęli, Niemcy zaczęli usuwać ślady ich tutaj wielosetletniej bytności. Stąd cmentarze, synagogi. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Inowrocławiu e, można było odwiedzić trzy budynki, które były synagogami. E, były dwa cmentarze. To wszystko zostało zniszczone, e, wymazane z mapy Inowrocławia.
Biblioteka Miejska zorganizowała okolicznościową wystawę. Właśnie, co to za książka, jaką dzisiaj prezentujecie w holu Biblioteki Głównej?
To jest książka ze zbiorów Biblioteki Miejskiej imienia Jana Kasprowicza. Książka, która ocalała z czytelni znajdującej się w getcie warszawskim. Ona została wydobyta z ruin getta przez ówczesnego doktora, późniejszego profesora Uniwersytetu Warszawskiego, słynnego uczonego, związanego także rodzinnie i naukowo z Inowrocławiem, czyli profesora Stanisława Helsztyńskiego. I w latach pięćdziesiątych był taki zamiar uczonego, by przekazać tę książkę do domu rodzinnego Jana Kasprowicza. No, wtedy nie było tam warunków do tego, żeby przechowywać tę i inne książki podarowane przez uczonego, dlatego trafiła ona do zbiorów naszej biblioteki i można powiedzieć, że przez tę jedną pozycję z naszych zbiorów próbujemy oddać historię nie tylko getta warszawskiego, ale także historię żydowską Warszawy i całej Polski w wieku dwudziestym.
Też znamienity jest, też znamienny jest też tytuł tej książki.
Tak, bo właściwie jak się wczytujemy w to, o czym jest ta książka i co jest na tej książce, to mm, mamy wrażenie, że los stworzył jakąś opowieść niemal metafizyczną, ponieważ w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, jak powstawała ta czytelnia, no to nadano jej bardzo szczytny, szczytną nazwę Humanité. No jeszcze wtedy francuski język był uważany za język kultury i wyższych wartości, więc zaczerpnięto nazwę właśnie z języka francuskiego, nazwę oznaczającą człowieczeństwo, ludzkość. I pieczęć z tą, z tą nazwą Humanité znajdowała się na wszystkich książkach z biblioteki, jak to czynią biblioteki na całym świecie. I było to, był to sposób zabezpieczenia tej książki przed kradzieżą. Książkę, którą my posiadamy, napisał Stanisław Wasylewski, a dotyczy ona Stanisława Augusta Poniatowskiego i opowiada o wartości tego, co zrobił król dla rozwoju oświaty i kultury w Polsce. Jeżeli sobie uświadomimy, że książka, która, która ma czasem no, nieco zatarte pieczęcie z napisem człowieczeństwo, książka, która opowiada o, o tym, jaką wartość ma kultura i oświata, jeżeli zderzymy to z tą dramatyczną historią, która spotkała tę książkę, no ale przede wszystkim to, co spotkało powstańców w getcie warszawskim, ludność getta warszawskiego i ludność żydowską okupowanej przez Niemców Europy, to możemy przez ten ułamek naszych zbiorów troszeczkę chyba wczuć się w bohaterstwo i grozę historii, do której wracamy w osiemdziesiątą rocznicę wybuchu powstania w getcie warszawskim.
Ekspozycja prezentuje też wycinki z gazet.
Tak, tak, bo y, można powiedzieć, że ona y, jest świadomie może taka mało uładzona, że ona pokazuje właśnie wycinki, bo tylko wycinki historii y, tej czytelni sprzed drugiej wojny światowej i tego, co się działo w getcie, do nas dotarły. Do, do nas możemy odnaleźć dawne reklamy tej czytelni, nawet takie, które ukazały się po roku trzydziestym dziewiątym. Oczywiście to, co się działo w tym domu Po, kiedy znalazł się w granicach getta i w którym znajdowała się między innymi czytelnia pod tak znamienną nazwą Człowieczeństwo Humanité, to mm, tego się nie dowiemy z propagandowych gazet, ale dlatego odwołujemy się do e, pewnego artykułu naukowego, e, w, na, na podstawie którego można po, poznać, e, poznać e, dramatyczną, tragiczną historię nie tylko tego domu, ale, ale i całego getta warszawskiego. Jest też opowieść o tym, co, co znajduje się na miejscu, na miejscu tej kamienicy teraz, a adres oczywiście jest wciąż ten sam, ulica Leszno czternaście, ale dom jest kompletnie inny, postawiony, postawiony od podstaw i znajdują się teraz, teraz tam biura do wynajęcia, czyli zupełnie, zupełnie inne oblicze Warszawy. Myślę, że poznając historię tej książki, poznając historię tej czytelni, możemy w ten sposób naprawdę znajdować różnego rodzaju wątki dotyczące nie tylko powstania w getcie warszawskim, ale historii Polski dwudziestego wieku.
W Instytucie Prymasa Józefa Glempa odbyło się autorskie spotkanie ze znanym publicystą Tomaszem Terlikowskim.
Opiekunem. Szanowni Państwo, dziś wiem, że Państwu pan doktor Terlikowski jest. Prowadzi podcast Tak Myślę na portalu wideo kropka p l, polityczne, społeczne i filozoficzne.
Zaproszony gość opowiadał o swojej ostatniej książce Czy konserwatyzm ma przyszłość? Koniec Europy, jaką znamy.
Jeżeli ktoś z Państwa tego jeszcze nie dokonał, będzie szansa, dwóch osób z Państwa mogło zabrać głos i zadać pytanie.
Właśnie, to jak jest z tym konserwatyzmem w Europie? On ma jeszcze no, szansę bytu?
Także przejdźmy w Instytucie Prymasa Józefa Glempa i niejako kontynuować naszą ostatnią rozmowę.
No, to zależy, jak rozumiemy konserwatyzm, tak? To znaczy oczywiście pewne elementy konserwatywne są bardzo obecne w polityce populistycznej i w polityce prawicowo-populistycznej i to doskonale widać.
Festiwalu. Panie doktorze, czy mamy do czynienia obecnie epoką zmian, czy ze zmianą?
Pytanie oczywiście, czy to jest rzeczywiście konserwatyzm. Takie kluczowe. Są to elementy, ale one są doprawione zupełnie innymi elementami.
I to jest rewolucja, która dokonuje się błyskawicznie, a jest porównywana tylko z jedną rewolucją w historii.
W efekcie, jak się zdaje, ich nie ma. Ale to, że ich nie ma w takim sensie czystym, nie oznacza, że konserwatyzm nie jest potrzebny.
Gościli na konkursie Sony Photo dwa tysiące dwadzieścia trzy wygrał fotograf.
Dlaczego? Dlatego, że konserwatyzm zakłada kilka istotnych wartości, które we współczesnej polityce są bardzo ważne. Po pierwsze, konserwatyzm to nie jest tradycjonalizm, więc on nie zakłada, że wszystko, co było, było dobre. Pozwala na zmianę. Rozumie, że żeby zachować to, co najważniejsze, czasem trzeba zmienić bardzo wiele elementów przypadłościowych, które są szkodliwe. Po drugie, ma też świadomość, że to, że coś jest nowe, wcale nie jest wartością. Może nią być, ale wcale nie musi. W związku z tym przypomina, że pewne rzeczy trzeba odróżniać i że zazwyczaj jest tak, że jeśli coś się sprawdziło przez bardzo wiele pokoleń, to nawet jeśli ma wady, bo często ma wady, To jest lepszym rozwiązaniem niż rozwiązanie wymyślone ad hoc w jakimś gabinecie ideologicznym. Więc w tym znaczeniu te dwa elementy myślenia w bardzo dynamicznej, zmieniającej się rzeczywistości są po prostu potrzebne i w tym znaczeniu konserwatyzm ma przyszłość, co nie oznacza, że ma on przyszłość jako silny segment rynku politycznego, bo to też trzeba mieć świadomość. W zasadzie poza Wielką Brytanią, gdzie konserwatyzm powstał i gdzie do tej pory istnieje silna, jednoznacznie konserwatywna partia, zmieniająca się oczywiście, ale określająca siebie mianem konserwatywnej, to w większości krajów europejskich istnieją inne nurty prawicowe, które konserwatyzm co najwyżej przyprawia, a nie je zastępuje.
Jeśli chodzi o wartości chrześcijańskie, konserwatyzm w tym pojęciu, to Polska może odegrać jakąś rolę w Europie?
No to jest pytanie, czy Polska w ogóle chce odgrywać taką rolę. To znaczy na tym etapie widzimy raczej, że Polska chciałaby zachować pewne elementy swojej tożsamości, ale niespecjalnie chce z nimi wychodzić na zewnątrz. To po pierwsze. Po drugie, to też nie jest takie proste, dlatego że konserwatysta zakłada, że państwa i narody mają różne tradycje. To znaczy nie da się wyeksportować polskiego chrześcijaństwa i polskiego konserwatyzmu na zachód, bo się tam nie przyjmie. On, jeśli ma zachować swoje wartości konserwatywne, to musi ich szukać w sobie, w swoim przeżywaniu chrześcijaństwa, w swoim rozumieniu polityki i w swojej tradycji politycznej, która jest często zupełnie odmienna niż tradycja polska, bo na przykład nie ma w sobie tego doświadczenia, które ma Polska utraty państwowości na ponad wiek i ograniczonej suwerenności przez ostatnie dziesięciolecia. Więc w tym znaczeniu nadzieja, że my polski konserwatyzm wyeksportujemy na zachód, jest płonna. No nie wyeksportujemy, ponieważ ich doświadczenie jest inne.
To już wszystkie informacje w dzisiejszym magazynie miejskim. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.